Nie, nie, bo ja źle wyglądam.
Tu będzie niebieski i tu będzie pomarańczowy. Yeah. Dobra, teraz robimy tak.
Tirella i Essa. Hello moi drodzy, dawno się nie odzywałam, nie nagrywałam. Dzisiaj mamy piątek, w ogóle mam oko czerwone. Bo sobie tarłam, bo coś tam czułam, że mam. Dzisiaj mamy już piątek, ja prawie nic nie nagrałam. Ale to fajnie, w następnym tygodniu już Marcin przyjeżdża, więc w końcu zaczniemy działać ze wszystkim. Ostatnio właśnie byłam na małych zakupach, odebrałam w końcu te okulary, które summa summarum wam je nie pokazałam. Te korekcyjne, które odebrałam. Pokażę Wam, jak w nich wyglądam, chociaż teraz moja fryzura średnia, ale założę i Wam pokażę, jak one wyglądają. Okej, tak wyglądają te okulary. Powiem Wam, że podoba mi się bardzo to, że one są takie cieniutkie naokoło i myślę, że mi pasują te okulary. Fajne, takie większe. Powiem Wam, że niby nie mam dużej wady. Na jednym oku mam inną, na drugim mam inną wadę, mam minusy i astygmatyzm. <laughs> Tak samo jak moja siostra. Ale powiem Wam, że jak założyłam te okulary, to myślę sobie, wow, kurczę, ale dziwnie się patrzy, tak ostro, wyraziście. Więc bardzo fajne te okulary, podobają mi się. Takie delikatne, ale fajnie się w nich wygląda. I co mogę więcej powiedzieć? A ostatnio też byłam na małych zakupach, jeśli chodzi o bieliznę. Kupiłam sobie trochę bielizny z fajnej marki, nie wiem, w Polsce mieszka, to zna. Bardzo fajne rzeczy tam były i fajne ceny promocyjne akurat, więc kilka rzeczy kupiłam. Co więcej? A ostatnio w ogóle Wam nie mówiłam, nie pochwaliłam się, że mój Alan dostał 2 szóstki z angielskiego, więc po prostu w szoku byłam. Jedną dzięki mnie, bo mu pomogłam, <laughs> ale drugą z odpowiedzi. I jeszcze jest to najlepiej, że oni takie robili testy, takie sprawdzające wiedzę, na jakim poziomie są dzieci. I powiem Wam, że Alan zdobył, na ilość punktów była 30 do otrzymania, a on otrzymał 27, więc naprawdę <laughs> byłam zdziwiona. <clears throat> Zdziwiona i oczywiście mega zadowolona. Myślę, że też dzięki temu właśnie, że on gra, to jego angielski, bo wiadomo, że tam w grach jest po angielsku głównie, więc dzięki temu <laughs> myślę, że jego znajomość języka angielskiego jest całkiem fajna, więc zobaczymy, jak tam dalej będzie mu szła nauka. Dzisiaj Oliver pojechał na wycieczkę, pierwszą wycieczkę. Był podekscytowany, już o godzinie 7:15 musiał być na miejscu, więc dzisiaj troszkę wcześniej stałam, właśnie dzisiaj troszkę wcześniej musieliśmy stać. Także pojechał na wycieczkę, ale super, bo dzisiaj jest fajna pogoda, słońce świeci, więc myślę, że wycieczka fajnie im wyjdzie, że im się uda. Także w sumie to tyle, co się działo w tym tygodniu. Chyba więcej nic się ciekawego nie działo.
Tak myślę, może o niczym nie zapomniałam. Właśnie dzisiaj może będę miała farbowany odrost, bo jak widzicie, jest on już dość spory. I chyba tyle jak na razie. Dzisiaj też Alan ma trening, ale chyba ja go nie będę zawoziła, ktoś innego zawiezie. Jego wujek chyba go zawiezie dzisiaj na ten trening, więc dzisiaj już mamy piątek, tydzień szybko zleciał. Także witam Was w kolejnym dniu. I cóż, odezwę się do Was może później. A, i co, jak było?
Byliśmy na wycieczkę, było fajnie.
Jak było?
Te słodycze zjadłem trochę.
Fajnie. Ale fajnie było?
Byliśmy plac zabaw, ten, tam był, nie, byliśmy, tam o.
No.
Kurki były takie ten, bo jeżdżalnia, bo byliśmy na,
W zoo.
jeszcze zoo, tam były dużo, nie byliśmy, bo kurki nie ma, no, bo byliśmy takim tym placu zabaw, były kulki, właśnie zabawka, tam był dużo zabaw.
To wy byliście na placu zabaw? Nie byliście w zoo?
No też zoo i, no ale to jest taki ten domu, no w środku, no.
A też w zoo i tam na placu zabaw. W środku, no.
Tuż ty tam były kulki, jeżdżalnia, można skoczyć do kulki, była taka jeżdżalnia, jeszcze ten, dużo rzeczy i spałem i tyle się zbawałem.
To fajnie było? Ale fajnie było, tak?
No.
To dobrze. No, moi drodzy, witam Was w niedzielę. Dzisiaj mam niedzielę. Jak widzicie, dzisiaj super pogoda. Kot się miaucza. Super pogoda, zobaczcie, 18 stopni dzisiaj. Wczoraj była taka super pogoda. Dzisiaj to samo. Więc przed chwilą dosłownie wróciłam z Alanem z kościoła. Byłam sobie z nim w kościele na godzinę 12, bo rano jakoś nie chciało mi się szybko wstawać, szykować się na szybko. Także powiem wam, że słońce jest super cieplutko, a tam z nim siedziałam na zewnątrz, więc w cieniu było średnio, ale tutaj jest czadersko. Jak widzicie, włosy mam zrobione, jaśniejsze. Mam odrost zrobiony, ale myślę, że szampon fioletowy mój by się przydał ze Fanoli, żeby troszkę jeszcze ochłodzić ten kolor. Ale wiecie, tutaj go nie mam, dopiero jak Marcin przyjedzie. Miejmy nadzieję, że w niedzielę już za tydzień, to właśnie sobie trochę je właśnie tym szamponem umyję, żeby był ten kolor bardziej zimniejszy. Jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, planów na razie żadnych nie ma. Tradycyjnie idę na te ćwiczenia, na tych, jak to się nazywa, na tych linach. W tamtym tygodniu też byłam. To jest w każdą niedzielę, także chodzimy nadal. <laughs> Ostatnim razem nie było tak źle, nie było, jak to się mówi, nie było zakwasów, tylko barki mi trochę bolały, bo więcej było ćwiczeń właśnie na barki i na ręce, ale tak to poza tym było naprawdę w porządku. Nie to co pierwszym razem.
Także pogoda, mówię, super. Kot chilluje, zobaczcie, w słońcu. Więc kończę, idę coś zjeść, może kawę wypić i zobaczę, może coś wam dzisiaj nagram z tych ćwiczeń, zobaczę, jak to będzie wszystko wyglądało. Także na razie.
No.
Nieźle.
Ale to fajnie, bo tylko nie... Patrzcie, patrzcie. Mam tu takie Adidas i buty Adidasy. Wszystko mam. I teraz piłkę, kurczę.
Nasz ekstra. No.
Tak ładnie.
Do kółka.
Kochani, jeszcze tylko 2 sekundy, bo co? Bardzo prosimy o brawa.
A, prawie. Prawie. Przed i po.
Ty do koszyka wsadź.
Po ćwiczeniach na zakwasy.
Weź nagraj piłkę.
<laughs> Mówię po ćwiczeniach na zakwasy. <laughs> To na zakwasy, żeby zakwasów nie było. Witajcie następnego dnia. Dotarła do mnie przesyłka, jak widzicie, w fajnym stanie. Dziura tu, dziura tam, bo takie były te kartony ekstra grube, że po prostu podczas transportu się porozwalały. No ale tam w środku nic się nie stało. Więc przyszły listwy. Takie białe, podłogowe. A dzisiaj mamy ponownie super pogodę. Słońce świeci. 18 stopni. A tutaj chciałam wam pokazać parapety, które wcześniej zamawiałam. Wyglądają one tak. Są białe i to jest taki kamień, więc one są ciężkie. I tutaj mam jeszcze właśnie ten ozdobny grzejnik. Wygląda on tak. Jest on właśnie taki długi na korytarz, na ścianę. Myślę, że fajna alternatywa zamiast takiego zwykłego. Ciekawiej on wygląda i on to jest naprawdę mega ciężki. Wiecie, ile on ważył? Chyba 47 kg. Więc po prostu konkretna waga.
Mamy.
Spoko, już tak nie trenuj.
To z drugiej strony. To nie tak. Tam się siada. Trochę jesteś za krótki.
Mamo, ja tu siedzę. Mamo, patrz. Ja tu siedzę.
Widzisz? Za krótki jesteś.
Ale i tak już trenuję, patrz. Brzydki. Z tym długo dotknę. Czekaj.
Jestem z ziomkiem, odebrałam go z przedszkola.
Temat.
Uważaj. I po prostu trenuję, intensywnie tak trenuję, że po prostu nie można go stąd zabrać. Tak się chłopak wziął za trenowanie. Pompki porobił, co? Pompki porobiłeś, wszystko porobiłeś.
14 pompek. Skoczyłem gdzieś tu. Robiłem takie przesady. Jeszcze muszę coś ostatniego zrobić. Ulubionego.
A dzisiaj pogoda jest czaderska, więc naprawdę.
Czekaj. Jeszcze, mamo.
To też ma być ciepło, ale już nie tak słonecznie.
Jeszcze to nie koniec.
Daj spokój, bo rano nie wstaniesz, już miał takie zakwasy. Już wystarczy. Jak na pierwszy raz, wiesz. Okej, moi drodzy, także już jest godzina 18. Ja właśnie mieszam dynię koktajlową, gotowaną z tylko z solą i pieprzem. Powiem, że taki dobry to jest smak. Ten smak przypomina mi kaszę mannę. Dosłownie kaszę mannę. Także bardzo ona jest dobra w smaku i taka ciekawa do jedzenia. Więc właśnie mieszam, żeby się nie przypaliła. Plany na wieczór są takie, że muszę posprawdzać, czy Alan zrobił zadania domowe. Może coś pooglądam sobie wieczorem w łóżku, pochilluję i jutro ponownie pobudka o godzinie 7, bo Oliver ma codziennie na godzinę 8. Alan też chyba tylko raz ma na godzinę późniejszą. Nawet nie wiem, czy w tym tygodniu ma na późniejszą, możliwe, że ma cały czas na 8. Także muszę to posprawdzać. Może ten vlog nie był długi, ale mimo wszystko mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Także ja odezwę się w następnym vlogu. Może troszkę szybciej zobaczymy, jak to wyjdzie i co się ciekawego będzie działo. Także trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym vlogu. Pa!